Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. Złożyliście protesty wyborcze? Ja zaniosłem na pocztę 4. 4, bo jeszcze namówiłem sąsiadów, żeby także podpisali. Nie to, żebym musiał się strasznie starać, po prostu powiedziałem, że będę to robił i poprosili, abym wydrukował i dla nich. Drodzy, to jest bardzo ważne, żeby nie być obojętnym. I to nie tylko w kwestiach wojny, rasizmu, nietolerancji, pogardy. Żeby nie być obojętnym także wobec zwykłego szalbierstwa. Ktoś powie, mnie to nie dotyczy, co mi tam. Tak ci się, chłopie, wydaje, czy kobito? <laughs> Dotyczy to nas wszystkich. I to dotyczy na daleką przyszłość. Szalbierstwo wyborcze, matactwo w kwestii najważniejszej, kluczowej, fundamentalnej dla demokracji generalnie i pozwolenie na to, przyzwolenie na to, machnięcie ręką, to jest robienie krzywdy sobie i następnym dwóm pokoleniom albo trzem. Zresztą nie wiadomo jak wielu pokoleniom. Ludzie, którzy nie poradzili sobie z dość słabą, ale jednak wolną Rzeczpospolitą, doprowadzili do tego, że na 123 lata upadła, została rozebrana na części, bo dali pretekst. Przyznam się osobiście, bardzo osobiście, wręcz intymnie, że złożenie przeze mnie protestu nie jest tylko zwykłym prawnym obywatelskim sprzeciwem przeciwko niejasnościom, które pojawiły się przy wyborach. Przy samych wyborach i przy liczeniu głosów. To jest tak, że, bo to są sprawy tak ewidentne, one bolą nas wszystkich, ale z mojej strony to jest także taki papierowy w tym wypadku krzyk protestu przeciwko objęciu stanowiska prezydenta przez podłą, oślizłą kreaturę. Znów ktoś będzie do mnie pisał tutaj w komentarzach albo gdzieś na Messengerze, że używam mowy nienawiści. Przecież ja nie mówię, że nienawidzę Batyra. Oceniam go tylko jako osobę podłą, jako kreaturę. Nie mam prawa? Mam prawo, jestem w stanie te słowa zdefiniować i udowodnić przed sądem, że Nawrocki spełnia w pełni, całkowicie tę definicję. Słuchajcie, ale przełknę z trudem, ale przełknę to, jeśli okaże się, że rzeczywiście legalnie wygrał.
Wszystko, co mówiłem przez ostatnie 2 tygodnie o tym, jak sobie strzeliliśmy w stopę jako naród, jak manipulowano ludźmi, jak paskudne rzeczy zrobili ci, którzy myślą, że są wielkimi patriotami i głosowali przeciwko czemuś, czego nie znają, przeciwko większej otwartości na innych, przeciwko prawom człowieka, większym niż dotychczas. Głosowali przeciwko zmianom, bo ludzie boją się zmian. Nawet jeśli są niewolnikami, to są niewolnikami w własnej zagrodzie, znają dotyk tych kajdan, wiedzą, jak ciężki jest łańcuch. Ktoś ich uwolni i powie idź. I boją się, bo nigdy nie byli za lasem. Nigdy nie musieli sami przyrządzać jedzenia. Zawsze im Pan przynosił, wprawdzie pomyje, ale przynosił. Oczywiście mówię metaforycznie, ale bardzo wielu ludzi wybaczy Nawrockiemu wszystkie paskudztwa, jakie na nim ciążą, byle tylko był gwarantem status quo, czyli zachowania konserwatywnego, bez zmian, takiego świata, w jakim się wychowałem, w jakim żyłem i żeby on jak najmniej się zmieniał. A to nieuchronne. Musi się zmienić, pytanie, w którą stronę. Ale przełknę, chociaż jak mówię z trudem, jeżeli to on legalnie po wszelkich przeliczeniach albo nowych wyborach zostanie prezydentem. Powiem sobie, los tak chciał i wtedy zdecyduję. Zostaję tutaj, narażając się także i komentując, czy może gdzieś wyjadę, co nie musi zaprzestać moich komentarzy, a będę żył w otoczeniu, które będzie bardziej dla mnie przyjazne, nie wiem jeszcze. Ale w gardle mi stanie kula po prostu, takim prezydentem mi tu stanie, jeśli do podszewki nie zostanie sprawdzona wiarygodność takiego wyboru. Jeżeli pseudotrybunał Konstytucyjny i pseudoizba Sądu Nadzwyczajnego orzekną, że nie, nie trzeba nic sprawdzać, Nawrocki jest prezydentem. <coughs> Przepraszam. Gdyby był uczciwym człowiekiem, a nie jest, dowiódł tego, dowiedli dziennikarze, sprawdzający, swoimi czynami i słowami dowiódł, że nie jest, ale gdyby był, to powinien się jako pierwszy domagać chociaż jeszcze raz przeliczenia wszystkich głosów, żeby być tym, o czym mówił, czyli prezydentem wszystkich Polaków, zasypywać podziały, tralala, jak to ładnie brzmi. Ja wiem, że tego nie będzie robił, ale żeby się chociaż uwiarygodnił na początek, to powinien żądać wręcz przeliczenia wszystkich głosów. Nie będą mi to mówić, że ja nielegalnie zostałem prezydentem. Pyk. Tymczasem milczy, czeka.
Już cieszy się, że dostał zaświadczenie, że wygrał. Wprawdzie nie wiadomo iloma głosami, czy na pewno, ale dostał zaświadczenie, poleciał do niego szef Państwowej Komisji Wyborczej. Szymon Hołownia zapędził się od razu, tak, tak, zaprzysięgnę go. No hola, dopiero kiedy będziemy na pewno wiedzieć. Ja zresztą Karolowi Nawrockiemu nadałem specjalną funkcję. On o tym nie wie, ale dałem mu funkcję, o której młodzi mówią, że to jest game changer, czyli zmieniacz gry dosłownie, czyli taka scena, taka funkcja, takie działanie, po której wszystko już będzie inne niż było. W konstrukcji fabularnej nazywamy to sceną dużą, taka, która zmienia wszystko. W książce, którą już piszę, Zabić prezydenta, i znów powtórzę po raz kolejny, to nie jest mój postulat, nie nawołuję, to jest moje rozliczenie się z emocjami, które ze mną są od jakiegoś czasu, a z drugiej strony chęć pokazania mechanizmów, które działają w naszym świecie, niby na naszych oczach, a nie wszyscy zdają sobie z tego sprawę. Ale funkcję, którą nadałem świeżo wybranemu prezydentowi elektowi, pokazuję w tej książce, ujawnię ją, ale dopiero kiedy przeczytacie. Jest to oczywiście political fiction, ale bazuje na realiach, na twardym gruncie, na wręcz betonowej podwalinie rzeczywistości. Będą i fałszerstwa wyborcze, i będą nasze protesty, i mechanizmy manipulacji, i będą rozruchy. Służby mniej lub bardziej tajne, która od czego zależy, jak działa. Będzie i zakazana miłość, zakazana, bo w służbach między agentami nie wolno. I będą pewne moralne rozterki, bo jak wiecie, ludzie najczęściej nie są dobrzy i źli, tylko niektórym wychyla się to wahadło bardziej w stronę dobra i nieczynienia krzywdy innym, a drugim to wahadełko idzie w stronę dbania o siebie nawet za cenę zrobienia komuś krzywdy. Więc rozterki moralne, wręcz etyczne będą także. Będą strzelaniny, będą pościgi, będą wybuchy, bo takie jest kino akcji, tym rządzi się tego typu powieść, a będzie nawet nowy prezydent. No, teraz możecie w komentarzach obstawiać, bo będzie to postać jak najbardziej autentyczna. A w rzeczywistości, w tak zwanym realu, prokuratura właśnie postawiła, przynajmniej stawia właśnie Karolowi Nawrockiemu zarzuty.
Zarzuty nie nowe, ale w końcu mają przejść z prokuratury do sądu. Chodzi o mieszkanie wyłudzone od Jerzego Rzet, wyłudzone w sposób bezwzględny. Chodzi o to, że poprzez groźby, prawdopodobnie ujawnienia, za co tak naprawdę Jerzy Rzet jest w areszcie, a jeśli by wyszło na jaw, że napadł, napastował kobietę z dzieckiem w wózku, no to prawdopodobnie zostałby zamordowany w tym areszcie. Więc zawsze nadaje się jakieś tak zwane przykrywkowe paragrafy, czyli tam no, za włamanie na przykład. Ale pod groźbą ujawnienia tego mógł zostać zmuszony do podpisania aktu notarialnego sprzedaży. Zatem działanie na szkodę pokrzywdzonego, czyli czyn z artykułu 286 paragraf 1 kodeksu karnego, czyli proste oszustwo. To jest kara od 6 miesięcy do 8 lat. Poświadczenie nieprawdy w aktach notarialnych, bo poświadczył, że zapłacił 120 tysięcy Jerzemu Rzet, nie zapłacił. Nie zapłacił i nawet się z tym wygadał. Trzeci zarzut, który jest już u progu wejścia do sądu, działanie na szkodę miasta Gdańsk, ze względu na to, że kupił mieszkanie z 90% bonifikatą pośrednio przez człowieka, który miał uprawnienia do tego. Ale świeże zarzuty, świeże w tym znaczeniu, że też u progu sądu, to niezapłacenie za apartamenty hotelowe, w których mieszkał, a w każdym razie, które pozostawały do jego dyspozycji. No i nowa sprawa stosunkowo, zniszczenie albo wyrzucenie wystawy, czyli tysięcy katalogów z takiej serii Muzeum II Wojny Światowej, katalog wystawy głównej. Prokuratura stawia mu zarzut bezprawnego zniszczenia mienia instytucji o znacznej wartości. On oczywiście twierdzi, że te katalogi były już przestarzałe, ale to jednak było 8 tysięcy katalogów o wartości przekraczającej 200 tysięcy złotych. Ciu, zniknęły, tak. Poszły na śmietnik, może mu się nie podobały. Zdecydował o zniszczeniu tego albo wyrzuceniu, a nie miał takiego prawa. I teraz pytanie, czy kiedykolwiek w naszej historii mieliśmy prezydenta, kandydata na prezydenta, na premiera, na marszałka Sejmu, takiego, przeciw któremu toczą się postępowania w prokuraturze, który właśnie za chwilę będzie wezwany do sądu, bo są oskarżenia, jeśli zdążą. I to nie chodzi, słuchajcie, o takie rzeczy, które politykom się zdarzają, typu pomówienia, przekroczenie kompetencji, jakieś zaniechanie, niedopełnienie obowiązków.
Może jakieś wykorzystanie służbowej karty z pojazdu służbowego, latanie helikopterem rządowym bezprawne. Oczywiście jest to karygodne, ale to są wykroczenia i przestępstwa z takiej dziedziny, którą możemy sobie wyobrazić. Jeśli ktoś przeprosi, zwróci, odpokutuje, możemy mu to ewentualnie wybaczyć, dać mu drugą szansę, bo się z czymś machnął. Ale to są zarzuty o przestępstwa najpodlejsze, takie proste, gangsterskie. Oszustwo, wymuszenie, wyłudzenie, niezapłacenie za coś, z czego korzystam, tak? Zniszczenie czegoś. Nie zapłacę za statek miłości i co mi zrobicie, powie taki batyr. Czy prokuratura zdąży to skierować do sądu? Nie wiem. A nawet jak zdąży, to czy sąd ruszy z działaniami, zanim imć batyr zasłoni się parawanem immunitetu? Stanie za taką szklaną ścianą nietykalności, będzie robił te swoje miny a la Mussolini i będzie nam zza tej ściany urządzał w Polsce jesień średniowiecza. Nadal z tym przyklejonym uśmiechem Shreka. Chociaż raczej to jest taki uśmiech sadysty, przepraszam Shreka, to naprawdę bardzo sympatyczna postać. Szczęśliwie obudził się z protestem Rafał Trzaskowski. Jego protest jest bardzo rozbudowany, jest nawet większy i wnika w więcej szczegółów nawet niż protest Romana Giertycha. Obszernie omawia całe fałszerstwo. Brawo. Obudził się Donald Tusk, który od półtora roku starał się być neutralny o tyle, że on nie wchodził w sprawy prawne, nie mówił, kogo należy ścigać, w ogóle nie chciał zarządzać w żaden sposób służbami specjalnymi, wymuszać czegokolwiek. Chwała, tylko chwała w normalnie działającym państwie, a nie w państwie, w którym cicho wrze, jesteśmy u progu niemal wojny domowej, w każdym razie zamieszek. Naciski i tych ludzi, i nasze, i każdego z nas na Państwową Komisję Wyborczą, a w tej chwili już na Sąd Najwyższy, są coraz mocniejsze. Internet woła sprawdzam. To my wołamy sprawdzam, bo my teraz jesteśmy publicystami. Kiedyś całe lata pracowałem w jednej gazecie, w drugiej, w radiu, w telewizji, w Katowicach. Potem prowadziłem własną agencję. A dziś mogę tu usiąść i po prostu mówić sprawdzam, tak jak tysiące innych publicystów i jak każdy z Państwa, wysyłając protest wyborczy. W ogóle najcieniej jakoś wołają o to sprawdzenie tak zwane mainstreamowe media, czyli te najważniejsze główne telewizje, radia. Niby toczą się dyskusje, ale to nie jest twarde nawoływanie, walenie pięścią w stół na zasadzie nie ignoruj mnie, bo będzie kiepsko. Masz się wytłumaczyć z tego, człowieku, czy cała bando.
Odnoszę wrażenie w ogóle, że internet przejął funkcję czwartej władzy, tak zwanej sprawdzającej. Że media, te telewizje, zwykłe telewizje, które tak sobie nadają program, które zależą od jakiejś rady radiofonii, od Rady Mediów Narodowych. Po co to w ogóle istnieje? To jest bez sensu. Ciągle się boją. Boją się obudzić olbrzyma, boją się kogoś drażnić, a czasem trzeba niestety upominania się o swoje prawa. Kiedy ktoś nam chce je odebrać, zawsze rodzi konflikt. Więc trzeba walić pięścią w stół czasami, no. Dyskusja, mizianie się, tak, tak, jestem za. Ludzie już dawno powinni przestać robić sobie krzywdę, bo jesteśmy na tym poziomie rozwoju intelektualnego, społecznego, że moglibyśmy odłożyć karabiny, noże, pały i zacząć dyskutować, rozmawiać, spierać się. I jestem skłonny natychmiast to robić pod warunkiem, że druga strona przyjmie moje reguły. Ale jeżeli ktoś się na mnie rzuca z pałą, to ja nie będę mówił, szanowny panie, czy rad byłby pan odłożyć to pałsko, bo mi pan głowę rozbija. No przecież to nie tak. To odbieram mu tę pałę, kładę go na ziemi i wtedy z nim dyskutuję. Musimy być bezwzględni. I to właśnie internetowe media przejęły funkcję twardego upominacza się o nasze prawa. Sprawdzamy. Te główne media, jeżeli nie podejmą sprawy, jeśli nie będą twarde, to mam wrażenie, że wbrew własnej woli właśnie robią sobie krzywdę, bo w ten sposób heblują sobie deski na trumnę. Bo jeżeli ludzie przestaną je oglądać, to one znikną. Nie będzie reklamodawców, nie będzie nikogo, kto by to sponsorował. A po co oglądać mydło i powidło, jeżeli w internecie jest wybór i są ludzie, którzy po prostu mówią, co myślą. Ja wiem, że w mediach i w czasopismach, i w internecie także, i w tych radiach, telewizjach jest pełno dziennikarzy zahakowanych jeszcze przez PiS, przez służby. Ludzi, którzy z jednej strony się boją, że wyjdą na jaw jakieś ich sprawki, a z drugiej liczą na to, że wróci PiS i znowu będą na lewo zarabiać po 3 pensje. A ja stawiam inny wniosek. Na chwilkę się uśmiechnijmy i pójdźmy w krainę wyobraźni. Ale nie science fiction, wyobraźni. Nowe wybory albo przeliczenie i okazuje się, że więcej miał jednak Rafał Trzaskowski.
Nowy prezydent na stanowisku po rekonstrukcji rządu, na stanowisku ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego Ewa Wrzosek. Jej zastępcą jest na przykład Roman Giertych i zajmuje się sprawami, nadzorowaniem bezpośrednio działania prokuratury. Ministrem zostaje na przykład pan Sienkiewicz, który bardzo szybko i sprawnie przejął telewizję od pisowskich szubrawców i on zajmuje się na przykład służbami specjalnymi. Nie wiem, czy jest specjalistą w tej kwestii, przepraszam, ale chodzi mi raczej o kogoś z tym poziomem stanowczości. Raczej myśleniem konfrontacyjnym, wojennym, bo jesteśmy na ścieżce wojennej. Przecież to koszmar Jarosława. Widzicie te motylki, które <laughs> pływają sobie i fruwają po tej łące? Już dzisiaj przecież gotuje się na Nowogrodzkiej. Już narady w siedzibie PiSu są czym przykryć ten protest, co zrobić, żeby to zgasić. Bo to płonie, a nie możemy pozwolić do tego, żeby wszystko wyszło na jaw. Już prawie wszystko wyszło. Teraz potrzeba by 2-3 tygodni pracy służb, głównie Biura Bezpieczeństwa Narodowego, ale specjalistów, jak mówi Robert Heda, emerytowany agent i specjalista, że 2-3 tygodnie przy dużych środkach, przy wielu ekipach i to wszystko da się udowodnić w sposób sądowy. To, o czym już wiemy. Udowodniono to w drobnych szczegółach i statystycznie. Przekręt wyborczy był. I teraz PiS odpala jakieś odgrzewane taśmy, które miały być zniszczone, w ogóle miały nie istnieć, potem miały być zniszczone. Teraz nagle wyciekają przez jakichś zahakowanych pseudodziennikarzy z pseudotelewizji Republika. I nagle się okazuje, że ujawnili nagranie, na którym dwaj panowie, Giertych i Tusk, ani nie przeklinają, ani nie mówią jak Morawiecki, że ktoś ma, wszyscy ludzie mają za miskę ryżu, tak? Ani nie rzucają mięchem, jak hamidło Obajtek. Dyskutują, nawet z pewnym dystansem do siebie, kiedy Donald Tusk mówi, co ja Niemiec mam cię poprawiać. No jeśli ktoś to traktuje dosłownie, no to niech wróci do podstawówki i tam są takie formy wypowiedzi gdzieś w jakiejś piątej, szóstej klasie. Jest gorąco wokół tych wyborów. Moim zdaniem po prostu należy je powtórzyć. Powtórzyć przy obserwacji bardzo dokładnej, nawet zagranicznych obserwatorów, ale przede wszystkim społecznej obserwacji specjalistów. W 23 KOD dał swoich obserwatorów wszędzie. A teraz myśleliśmy naiwnie, że skoro ci demokraci przez nas wybrani kontrolują działania administracji, no to będą pilnować sprawiedliwych rządów. No i przejechaliśmy się jak Franio na skórce od banana.
Ja będę nadal postulował nowe wybory. No wyobraźcie sobie, niedziela, 14 września. Pewnie jeszcze ładna pogoda będzie, formalnie jeszcze lato, ale pierwsze jesienne liście, nieco półżółkłe, w barwach ochry, sieny palonej, będą opadać, strącane wczesnojesiennym wiatrem pod nasze stopy i szeleścić pod naszymi nogami taką nową, chociaż trochę zgrzytliwą melodię nadziei, że jednak będzie lepiej, jednak będzie lepiej. Czyż nie byłoby to przyjemne? Tak to widzę.